W dzisiejszym odcinku zabawimy się troszeczkę w Thanosa, ponieważ narysujemy rękawice nieskończoności oraz kamienie nieskończoności. A w tym filmie, jak coś narysujemy, to to dostajemy, więc prawdopodobnie cały ten hotel, czy cokolwiek to jest, zostanie troszeczkę zdewastowany przy użyciu rękawicy nieskończoności. A i właśnie, skoro coś się rysuje, to się dostaje w tym filmie, to słuchajcie, ja już przygotowałem łapkę w górę i subskrypcję. Tak, to jest napis subskrypcja, musicie mi uwierzyć, a tak, to jest łapka w górę, więc zostaw lajka pod tym filmem, zostaw suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, bo chyba chcesz mieć powiadomienia o kolejnych filmikach z Minecrafta, prawda? No a my bierzemy się za rysowanie, bo jest tego naprawdę sporo. W końcu mamy do narysowania 5 kamieni i całą rękawicę. Ej, nie, tych kamieni jest 6. To 6 kamieni! Dobra, więc tym bardziej, bierzmy się do roboty. W takim razie zaczniemy od narysowania rękawicy nieskończoności. To będzie ciężkie, to będzie ciężkie. Nie umiem rysować, okej? Jak ktoś oglądał poprzednie odcinki z tej serii, macie w karcie, w prawym górnym rogu, to wie, że ja nie umiem rysować, okej? Więc na początku wybierzmy kolor. To jest żółty kolor, może troszeczkę mniej jaskrawy. Ta rękawica nie jest aż tak bardzo jaskrawa i spróbujmy, słuchajcie, jakoś to sobie rozrysować. Więc tak, tutaj na początku jest taki rękaw, okej. I teraz za tym rękawem jest już to rozszerzenie. O nie, to już widzę, jak to będzie źle wyglądać, ale mam nadzieję, że zadziała. Mam naprawdę nadzieję, że zadziała. Bo może nie zadziałać oczywiście. Dobra, więc to tak, możemy to lekko zaokrąglić. To wygląda jak puchar jakiś. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. Na pewno nie wygląda jak rękawica nieskończoności. Na szczęście ten mod jest tu wgrany, więc to powinno zadziałać. I mniej więcej chyba jest. Słuchajcie, możecie ocenić, czy to w ogóle wygląda jak rękawica nieskończoności. Zróbmy jeszcze miejsce na same kamienie. Może to będzie wyglądało w ten sposób. Tych miejsc na kamienie jest mniej niż w oryginale, ale jakby ją nie mieści mi się po prostu. Powinno zadziałać, powinno zadziałać, więc klikamy done i wtedy dostaniemy to. Słuchajcie, sprawdźmy. Pyk! I dostaliśmy. Okej. I co tu jest zgrane? Mamy rękawicę, ale jak widzicie, nie mamy żadnego kamienia. Więc no cóż, narysujmy sobie po kolei kamienie. Zaczniemy może od kamienia przestrzeni, czyli Space Stone. Jest to kamień niebieski, więc zróbmy to w ten sposób. Dobra, to miał być taki sześcian, bo w końcu to jest sześcian, więc mam nadzieję, że wypali. Zrobimy delikatną taką, słuchajcie, przeźroczystą jeszcze obwódkę, jakby to się lekko świeciło, bo to jest taki, wiecie, świecący, potężny kamień nieskończoności w końcu. I słuchajcie, spróbujmy i dostaliśmy Space Stone. I teraz, nawet jeżeli nie mamy na sobie rękawicy, możemy chyba kliknąć i wow. What? What? Nie, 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 nie! To jest niebezpieczne, słuchajcie, to nas teleportuje między wymiarami. Właśnie teraz teleportowałem na sam szczyt Netheru. Jak kliknę to znowu, okej, to jesteśmy z powrotem na normalnym świecie, więc tym kamieniem możemy się przenosić między wymiarami, co jest dosyć OP, ale jeżeli nie mamy jakiegoś zboostowanego życia albo możliwości latania, to lepiej z tym uważać, okej? Więc włóżmy go w takim razie do rękawicy.
I zobaczmy, co możemy robić teraz. Okej. Pod przyciskiem V mamy jakąś moc, która po prostu rozwala rzeczy. Nie, możemy je przenosić. Możemy wybrać jakiś przedmiot i go przenieść gdzie chcemy. Tak? Klikam V na tym czymś i mogę to przywrócić w innym miejscu, gdzie zechcę. Albo po prostu mogę sobie kopać i zakładam, że mogę zniszczyć każdy blok. Nie mam pojęcia, czy to by zadziałało na bedrock, ale jeszcze to testujemy. O, patrzcie, możemy przyciągać. Uuu, tak, kozackie, możemy kontrolować rzeczywistość, w sensie przestrzeń, więc mega fajne, można w ten sposób, nie wiem, jakieś robić pranki, tak naprawdę, możliwości jest dużo. Jeżeli ktoś się uprze, to może nawet sobie tym budować. Ej, czy ja właśnie teraz psuję Minecrafta? Czekajcie. Patrzcie na to! Co my robimy? To powinno być nielegalne. Te bloki wszystkie są zepsute w tym momencie. Ja od nich się odwrócę i będę dać, że nie widzę. Ale patrzcie, pod Z-ką mamy jakąś inną moc. Klikam Z i wow. Okej, dobra. Wiem, o co chodzi. To jest możliwość otwierania portali między wymiarami. Możemy wybrać więc portal. Czekajcie, przez Z. Możemy wpisać jakieś koordynaty. Wpisać, załóżmy, Dimension 1. Nie wiem, czy to w ten sposób działa. Nie, in the end. Nie, nie chcę do endu, nie chcę do endu, nie chcę do endu. Albo dobra, pójdziemy do endu. Okej, i nas teleportowało i to był zły pomysł. No właśnie, o tym mówię. Na szczęście jest keep inventory true. Jeszcze raz spróbujmy, jeszcze raz spróbujmy. Otwieramy portal jeszcze raz i tym razem to będzie portal prowadzący do naszego świata i jesteśmy dosłownie w kiblu. Okej? Zrobiliśmy portal do kibla. Więc to nie wiem, czy to był najlepszy pomysł. Nie mogę nawet do niego przywrócić. O, mogę przez niego wrócić elegancko, więc okej, to jest naprawdę bardzo OP. Ten kamień jest kozacki. Jeszcze mam jakąś M-kę i ta M-ka co nam daje? I ta M-ka daje nam chyba niezniszczalność na czas, kiedy używamy jej, więc to jest mega OP. Spróbujmy zrobić więc portal, który nas zaprowadzi gdzieś bardzo wysoko, okej? I czy nam to pomoże? Przytrzymuję M, przytrzymuję M i żyję! Mimo że spadłem z tak wysoka, to przez to, że trzymałem M-kę, to przeżyłem. Gdybym wcześniej wiedział, to byśmy nie mieli tego przypału, że umarłem w endzie. Pyk! Okej, mega kozackie, ale dobra. To w takim razie był kamień przestrzeni. Zobaczmy jakiś inny. Na przykład kamień mocy, czyli fioletowy. Spróbujmy więc go narysować. Jak on wyglądał? Był chyba troszeczkę mniej jaskrawy, chociaż w sumie on jest jaskrawy, on chyba jest jaskrawy. Coś w tym stylu. No i też jest sześcianem, więc zróbmy go w miarę równo. Dobra, mniej więcej to chyba tak miało wyglądać. I jak klikniemy done, to dostajemy. W takim razie sprawdźmy. I tak, to jest Power Stone. I już widzimy, że ma jakąś moc pod M-ką. Wygląda jak laser. To będzie laser. To jest laser! Yo! Okej, mega kozacko. Czekajcie, spróbujmy kogoś pokonać tym laserem. Ale dobra, pojawił się Creeper. Zupełnie sam z siebie. Kliknijmy M, zobaczmy, czy go rozwali. No jasne, że go rozwali, więc mamy Creepera na jeden cios. Zobaczmy, czy będziemy w stanie pokonać Iron Golema za jednym ciosem. Obstaw w komentarzu. Ja myślę, że tak, ale czy to się uda? Napisz teraz komentarz, zobaczymy, czy będziemy mieć rację. Jak będziemy mieć rację, to przypnę ci serduszko i lecimy. Uwaga, pyk!
Pff, no jasne, że tak. Za jednym ciosem rozwaliliśmy Iron Golema. Zakładam, że Withera <laughs> też byśmy rozwalili na 2-3 razy, więc całkiem kozacko. Więc umieśćmy teraz może go do naszej rękawicy, żebyśmy mogli kontrolować kolejne rzeczy. Więc sprawdźmy, czy mogę tutaj coś robić? Nie, z rękawicy to nic nie dodaje. O, jednak jest. Dobra, pod M, po prostu pod N możemy, albo M, robić to, co wcześniej, czyli mamy po prostu bardzo, bardzo OP strzelanie laserem. No jakby to jest już tak potężne, że nie daje nam to żadnych innych możliwości. Chyba że czekajcie, co to jest za N-ka? Co to jest? Co to za moc? Jeszcze jej nie znałem. Okej, ona się bardzo długo ładuje, więc teraz nic nie zrobimy z tym, ale ten laser daje czadu. Dobra, lecimy z kolejnym kamieniem, moi drodzy. Kamień rzeczywistości, czyli Reality Stone. Jest on czerwony. Okej, więc zróbmy czerwony kamień. To mi tak bardzo wychodzi pięknie, ja wiem, naprawdę. Zrobimy to w ten sposób, żeby widać było, że to jest sześcian i jeszcze ten ostatni róg też narysujemy jakimś może trochę innym kolorkiem. Okej, to nawet wygląda git. Możemy spróbować. Klikamy i co to jest? Co to jest? Reality Stone. Okej, co ja mogę tym robić? Klikam prawym przyciskiem myszki, nic się nie dzieje, nic nie dostaję. Czy ja mogę tym atakować? Nie wiem, cokolwiek. Nie, nie za bardzo. Ale może po włożeniu do rękawicy będę w stanie coś z tego wykorzystać. I tak, dostajemy nową moc. I wystarczy, że klikniemy M i ją przetestujemy. Co to jest? Klikamy M. Nic się nie dzieje. A, zobaczcie! Możemy znikać! Możemy stawać się niewidzialni i zakładam, że możemy także sprawić, że inni znikają. Przynajmniej takie mam wrażenie, że to powinno w ten sposób działać. Tak w ogóle, wydaje mi się, że tak, tą rękawicą możemy też bić i dosłownie każdy mob jest też na jeden cios, więc już jesteśmy OP, już jesteśmy OP, już Avengersi by mieli problem z pokonaniem nas. Możemy być niewidzialni, strzelać super groźnym laserem, mamy wszystkich na hita, robimy portale, dobra, robi się hardkorowo, ale ja wyłączę sobie tą niewidzialność. Dosyć OP. Zobaczcie, że nie ma żadnych cząsteczek od nas, więc naprawdę jesteśmy niewidzialni, nawet nie widać, że trzymamy tą rękawicę. No dobra, widać cień, ale jeżeli będziemy latać, a na pewno któryś kamień sprawia, że będziemy mogli latać, to nawet nie będzie widać po nas cienia, więc dosyć OP. Kolejny kamień, czyli Time Stone, jest on jasno-zielony. W takim razie bierzmy pędzelek i rysujmy, rysujmy. Okej, to wygląda już powoli jak zielony sześcian. Chyba jest git. Klikamy i dostajemy. Uuu, lala, Time Stone. Co on może robić? Klikam go. Nie, w ten sposób on nie działa, ale w rękawicy na pewno będzie mógł coś zrobić. Aktywowaliśmy go i zobaczmy. Pod przyciskiem M mamy jego moc. Co to robi? Czy to stopuje jakoś czas? Tak! To stopuje czas! Patrzcie, ten golem przestał się ruszać. Ojo, dobra, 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 obudziłem go, obudziłem go, okej, sorry. Klikniemy znowu M, przytrzymuję M. Ej!
Ej, o nie, czyżby to nie działało, tak jak myślałem? O nie! Ludziska, narobiłem bardzo dużą głupotę. Ten golem chce mnie zabić, będę musiał go unicestwić. Gdzie jest mój laser? Dobra, Z, pyk! Okej, już go nie ma. Póki co to jest mój najmniej ulubiony kamień, bo nie jestem w stanie zastopować nawet zwykłego ocelota. Ten golem, jak widzieliście, przez chwilę rzeczywiście przestał chodzić, ale nie mam do tego pojęcia, jak ja to zrobiłem, bo przestało to działać. Czekajcie, jest coś pod V. Klikam V i co teraz? O, nie, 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 popatrzcie! Patrzcie na to, dobra, nie, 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 to jest jednak mega koks. Przecież to jest epickie. Zmieniamy porę dnia i nocy. Jak klikam po prostu V, to mija super szybko czas. To słońce zapyla. Tam zdążyły się jakieś pojawić moby. Zaraz już płoną w sumie. Dobra, jednak cofam. Cofam wszystko, co powiedziałem. Ten kamień jest epicki, ta moc jest mega fajna i nigdy nie widziałem czegoś takiego, więc jakby dobra, kamień czasu jest na propsie totalnie. Trochę nie ogarniam, jak zastopować ten czas, ale jakoś to się da pewnie też ogarnąć. Kamień umysłu, czyli Mindstone. Jest on żółty, więc będziemy musieli narysować go jak najbardziej jaskrawego i potężnego, żeby nam się nie pomyliło z tym drugim kamieniem, czyli kamieniem duszy. Okej, rysujemy tak, w porządku, wielki sześcian. Już się troszeczkę nawet wyskilowałem w tym, troszeczkę. I mamy, to powinno wyglądać, klikamy i dostaliśmy Mindstone. Oh yeah. Co mogę nim robić? Co ja mogę nim robić? Na pewno muszę go włożyć do środka tej rękawicy, <laughs> więc zróbmy to od razu. Pyk i dostajemy, słuchajcie, ile mocy. Okej, dostaliśmy co najmniej 3 moce. Tak, 3 moce. Więc klikamy Z. Co to robi? Czy to będzie jakieś latanie? Ej, nie gadajcie, że to będzie latanie. Z! Z! Okej, coś to nie śmiga. A V? Może kamień umysłu jesteśmy w stanie wykorzystać bardziej na multiplayerze. Może dlatego nie jestem w stanie nic z tym zrobić. A może ten golem? Czy ty się oprzesz jakoś O! O! Co ja robię? Klikam M i wtedy się wspinam? Yo, o co chodzi? Nie, to działa! To działa, mogę latać! Ej, to jest mega kozackie! Czyli tym kamieniem możemy sprawiać, że jesteśmy jak na GM-ie. Możemy sobie latać, jeszcze mam pelerynkę, więc wygląda naprawdę kozacko. Ej, dobra, to jest niezłe. Co znaczy? The selected ability is to destroy... Nie, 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 nie chcemy niszczyć kamieni. Recreate the universe? Select ability, kill all entities. Możemy zabić wszystkie, wszystkie, całe życie, które jest na świecie Minecraft. Dobra, to jest zbyt hardkorowe, nie będziemy tego robić, testować, ale tak, możecie to zrobić. Słuchajcie, mając ten kamień, zabij połowę wszystkich istnień, więc tak, możemy już to teraz robić. Dobra, dobra, to jest mega OP. Oraz możemy nawet, słuchajcie, przywracać do życia tych, których spyliliśmy, czyli jakby tych, którzy się rozpylili, w sensie, wiecie. Oglądaliście Avengersów, prawda? Wiecie, o co chodzi. Więc mega kozacko, ten kamień jest mega ważny w takim razie. No i dzięki niemu możemy latać, więc możemy być i niewidzialni, i możemy latać. Czekajcie, mogę być niewidzialny i latający naraz? Muszę to przetestować, bo jeżeli tak, to będzie super OP. Gdzie jest niewidzialność? Tu jest niewidzialność. Klikam Z i tak, dosłownie jestem niewidzialny i latam, więc to jest mega, mega, mega OP. Nie widać już cienia, no chyba że sobie wyląduje, to wtedy go widać. Okej, został ostatni kamień. Kamień duszy.
Narysujmy go w takim razie, słuchajcie. Pomarańcz, mocny pomarańcz. Jako tako go narysujemy. Tutaj koniecznie musimy jeszcze wymazać te fragmenty, żeby było widać, o co chodzi. Okej, w ten sposób i no chyba mniej więcej wygląda jak... Dobra, wiecie co? Muszę to poprawić. To no, po prostu muszę poprawić. Czekajcie, o tu, okej, teraz to mniej więcej wygląda jak sześcian. Spróbujmy go dostać. Klikamy i dostajemy Soulstone. Okej. Mamy wszystkie kamienie, słuchajcie. Jak teraz go włożę do rękawicy, to będzie ona kompletna. I będziemy mogli coś odwalić mega hardkorowego. Więc przeglądałem moce. Patrzcie, ile ich jest. Tą rękawicą. O, yo! Jak mamy te wszystkie kamienie, to zobaczcie, ile dostajemy życia. Jesteśmy już teraz niezniszczalni, jakby nic nas nie zabije. Naprawdę. I mamy tych mocy jeszcze, jeszcze więcej, aż się gubię. Kliknijmy V. Co można robić z tym kamieniem? Wow, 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 wow! Spawnowałem bardzo dużo Iron Golemów i słuchajcie, spróbuję je wkurzyć, klikając M. Co się stanie, jak kliknę M? Podejdę. Aha, ja po prostu mogę podchodzić i ich znikać, likwidować. Nawet to jest instant, instant death, słuchajcie. Klikam Z i co wtedy robię? Okej, wtedy nic nie śmiga, ale czekajcie, czekajcie. Wow, wow! Możemy ich przenosić! Tym kamieniem niebieskim. Dobra, to jest mega OP. Możemy przenosić inne moby w dowolny sposób. Przenosić, rzucać nimi. To jest hardkorowe. I możemy, słuchajcie, zabić wszystkie i żywe istoty. I teraz jak to przetestujemy, to to zadziała. Klikam V. Nie, to jednak nie zadziałało. O nie, wypuściłem ją! To ona? Okej, to ona. Git, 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 już się bałem. No i tak, oczywiście mamy Iron Golem na ciosa, to nic nowego. Dobra, wiecie co? To jest zbyt OP. Ta rękawica jest mega mocna. Spawnowałem Withera i słuchajcie, on oczywiście nie jest w stanie nic mi zrobić, bo mamy naprawdę dużo życia, ale możemy, słuchajcie, sobie podlecieć do niego za chwilkę. I przygotujmy jakąś moc. Dobra, kliknijmy Z. Czego zabiję za moim laserem? A, yo, ja go po prostu zabiję laserem. Czyli jedną z tych chyba mniej OP mocy, naprawdę, dosłownie. Ej, ale to wygląda mega kozacko, nie sądzicie? Dosłownie strzelamy laserem z nosa, bo to nie są oczy. <laughs> Ale nie, wygląda naprawdę fajnie, podoba mi się. I powiem wam, warto było narysować te rzeczy, jak widzicie, są one mega OP, więc jeżeli chcesz, to kliknij na któryś z tych dwóch epickich odcinków z rysowania w Minecraft i obczaj je koniecznie. Oraz pamiętaj, że odpaliłem kanał mój drugi, Dilerek Plus, na który bardzo serdecznie cię zapraszam, ponieważ tam również są odcinki z Minecrafta. Do zobaczenia już jutro na kanale. Cześć!